Jak przestać nadmiernie komplikować życie? Praktyczny stoicyzm 01, lekcja, wakacje z banałem w ławce. Proszę usiąść, ja jestem Piotrek, na zastępstwo dzisiaj nie przyszedłem, bo zawsze prowadzę ten program, ale siadaj w ławce, mimo że są wakacje. Dobra, bo już taki mocny ton wszedł, że ktoś może się przestraszyć, że kurde, <laughs> miały być wakacje, a są lekcje. Albo kurde, od 10 lat nie chodzę do szkoły i znowu każą mi wracać. Najgorsza trauma. Ja bym nie chciał wrócić do szkoły za wszelkie grzechy. Mam nadzieję, że dużo ich nie popełniłem i nie każe mi nikt nigdy wracać, że stanę u bram nieba, puch, puch, puch. A święty Piotr powie: o, Piotrze, to, że masz takie samo imię jak ja, nie zwalnia cię za odpowiedzialności za twoje grzechy. Wracasz do szkoły. To nie wiem, co bym wybrał. Spotkałem kiedyś piękną dziewczynę. Taka, że aż wypala oczy, jak na nią patrzysz. Blask, lampa nocna nad ulicą. Albo ognisko i ogień, w który się patrzysz i myślisz. Hipnotyzuje mnie to. Wszelkie wspomnienia wracają. Wszystko jest cudowne, jak patrzy się na ogień. Ona taka była. Złapałem ją za rękę. Tak nieśmiało, powoli. To nie było takie proste, żeby się odważyć, ale jak już to zrobiłem, wyczułem. Poczułem aż taki dreszcz. Coś takiego fajnego. Myślisz, wow, to jest to. I nie będę mówić, co się działo dalej, bo już każdy z was może sobie wyobrazić oczami wyobraźni i zależnie, czy masz myśli sprośne, to już jest twoja projekcja i się wstydź. Nie, nie ma czego się wstydzić. Pewnego razu napisałem do niej wiadomość. Była w pracy. Godzina mija, nie odpisuje. 2 godziny ona nie odpisuje. Już ja wychodzę z siebie, chodzę po mieszkaniu i myślę, no na bank mnie zdradza albo coś się stało. Ma mnie gdzieś, nie kocha mnie, nie odpisuje, jest zajęta, pewnie się chichrze gdzieś. Albo chichra, to lepiej brzmi. Więc oczywiście brawo dla mnie. Chciałbym zrobić brawo, ale w jednej ręce trzymam mikrofon. Zacząłem pisać, wszystko w porządku i kolejne inne rzeczy. Co robisz? Taka natarczywość wręcz. No i myślę sobie, nie no, ona nie odpisuje. Wyrywam sobie z głowy włosy. Odpisała, ale ja myślę sobie, nie, to już nie pierwszy raz ona tak od razu nie odpisuje, przecież powinna mi na każde moje skinienie odpisywać. Pojadę do szkoły, nie, to do pracy. Znowu ze szkołą mi się skojarzyło, będę miał mokry sen, że jestem w szkole. Oby nie. Pojechałem do niej do pracy, żeby zobaczyć, czy tam z kochankiem może nie wychodzi i taka roześmiana, wiecie, złapana za rękę gdzieś tam, <laughs> już tam pewnie kogoś ma w tej pracy, chichrze się z nim, Nie wytrzymam tego, jadę. Stanąłem tak za krzakiem, schowany, patrzę. Urwa, wychodzi sama. Nie chichra się z nikim, ani nic. Nie no, niemożliwe, na pewno on gdzieś na nią czeka. Nikt nie czeka. Ja taki schowany, oby mnie nie zobaczyła, bo to byłoby głupio. A z drugiej strony myślę, to po co ja tu przyjechałem? Nie ma kochanka, nie ma nikogo, nie ma nic. No, tylko się zbłaźniłem sam przed sobą. No i tak naprawdę sobie sam stworzyłem ten problem. W mojej wyobraźni tylko się to pojawiło. Nie odpisywała, bo była zajęta w pracy, normalna sprawa. Ale ja stworzyłem sobie całą wizję. Przez swoją oczywiście niepewność, swoją kruchość, że na pewno coś jest nie tak. No i z dystansu jest to zabawne, wtedy to nie było zabawne. Ale to jest cała ta trudność życia, że ja sam sobie je skomplikowałem. I tutaj sobie myślę o bardzo pięknym cytacie przez Marka Aureliusza skomponowanym: bądź tolerancyjny wobec innych i surowy wobec siebie. Stoicyzm polega na tym, żeby nie osądzać innych ludzi, nie nadawać im etykiet i opinii, co często robimy. Ludzie są różni. Niektórzy są głupcami, chamami, są jacyś nieświadomi, nieodpowiedzialni, są jacykolwiek. Tacy, że nam to nie odpowiada. Tobie na pewno znasz ludzi, którzy ci się nie odpowiadają. Pozwól im takimi być. To ich sprawa. To jest poza twoją kontrolą. No nie możesz z tym nic zrobić, że ktoś jest na przykład chamem, albo według ciebie dupkiem, gburem, głupcem. Ale wobec siebie można być zdyscyplinowanym i wobec siebie wymagać. Bo jak ktoś się zachowuje absurdalnie, pozwól mu na to. No dobra, łatwo tak gadać, ale jak ktoś jest bliski, na przykład rodzice albo dzieci, albo żona, mąż, no to to faktycznie jest trudno, nie? Jeśli ty zachowujesz się absurdalnie, to zauważ problem, zatrzymaj się i pracuj nad tym. Nad zapobieganiem temu w przyszłości. No bo tylko to, co ty robisz, jest w zasięgu twojej kontroli. Bądź surowy, surowa dla siebie. Ale nie surowym, żebym się karał za coś, co mnie spotkało, no bo to też do nikogo, nikąd, nigdzie nie zaprowadzi. No bo zobacz, że jesteś twórcą więzienia w swoim umyśle i tylko ty masz klucz do tego więzienia i do tych bram, do bram wolności. Tylko jak znaleźć ten klucz, który jest tak głęboko nieświadomie schowany? No bo nawet jak sobie myślę o tym, jak posądzałem o zdradę i jak byłem zazdrosny, To ja sobie zamknąłem siebie sam w więzieniu myśli o tym i to nie dawało mi spokoju, bo poświęcałem ogrom czasu na zamartwianie się, na nielubienie swojej partnerki, no bo jednak skoro jej nie ufam, to znaczy, że jej nie lubię i tak dalej, w uproszczeniu. No i zobaczmy, problemy. Są dwa sposoby na radzenie sobie z problemami, albo nawet radzenie to zaraz sobie rozkminię, ale są dwa sposoby na to, jak powstają problemy. Albo problem istnieje, jest realny, tak jak na przykład jedziesz sobie rowerem i na przejeździe leży wielki głaz albo rozwalone drzewo i nie da się przejechać. To jest problem faktyczny, on istnieje. Albo problem wymyślony w głowie, który nie istnieje i tylko ty sobie myślisz, że tak jest. Są dwa sposoby radzenia sobie z problemem. Albo problem można rozwiązać, albo trzeba go zaakceptować, że istnieje i na tym koniec. No na przykład problemem jest to dla ciebie, że twój partner, chłopak pali papierosy. No i możesz albo zaakceptować to, że pali, no i spoko, ale możesz też nie zaakceptować tego i rozwiązać problem. Rozwiązać problem można tak, że na przykład zakazujesz mu palić i kontrolujesz, jak go złapiesz z papierosem, to traktujesz go jak dziecko, które nie może palić papierosów, przeszukujesz mu kurtkę, jak znajdziesz tego szluga, to jest afera, albo ajkosa, albo wapo, cokolwiek, nie? Super. Ale można też rozwiązać tak, że po prostu odchodzisz i koniec. Puch, trzaskasz drzwiami i problem jest rozwiązany, więc to są tak naprawdę jakieś wyjścia. Albo po prostu zaakceptować to i też problem jest rozwiązany, bo przestaje istnieć problem. Ale jeszcze można nie zaakceptować tego problemu i nie rozwiązać go, czyli on pali dalej te papierosy wstrętne, śmierdzące, a ty nie akceptujesz tego, ale nic z tym nie robisz. No i się wściekasz i problem narasta i jest jeszcze gorzej. I on sobie pali i pali. I to teraz można te papierosy zamienić na każdą inną rzecz, która ci nie pasuje w relacji, bo takich rzeczy może być. Może gra za dużo na kompie, może za dużo ogląda czegoś albo coś tam robi, nie? Albo ona, no bo one też mogą coś tam robić, co się nam nie podoba. To nie tak, że tylko faceci takie rzeczy robią. Chyba. Nie wiem w sumie. Tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak uprościmy swoje myśli. I nie zaczniemy wchodzić w jakieś takie komplikacje życiowe. Tak jak ta moja urojona Zdrada i posiadanie kochanka i chichranie się z kochankiem. Nic takiego miejsca nie miało. Więc tworzymy swoją rzeczywistość przez swoje myśli. I problemy stają się dopiero problemami, gdy o nich tak myślisz i nadajesz mu znaczenie. Więc do momentu, kiedy się nie myśli, że ktoś miałby mnie zdradzać, to ten problem nie istnieje. No bo skąd ma być to problem? Ale przecież można myśleć o problemach albo o tym, co można rozwiązać, bądź nie i tyle, tak jak mówiłem o tym akceptowaniu wcześniej, albo po prostu zmienić i myśleć sobie, kurde, to jest lekcja życiowa, coś, co doświadczasz, coś, co po prostu buduje nasze życie. Życie można porównać, nie wiem, czy graliście kiedyś w taką grę planszową, że są węże i drabiny i się przesuwa pionkiem, ale jak się trafi na węża albo drabinę, to się spada na dół. Nie, drabina chyba w górę. No ale nieważne, spada się na dół planszy, czyli jesteś na przykład na 20 polu z 30, na 21 jest wąż i spadasz na przykład na pole 10 i znowu musisz gonić cały peleton. Tylko przesuwając się po planszy można wygrać tę grę, bo jak się zatrzymam w jakimś miejscu w obawie przed tym, że spadnę, to będę stał w miejscu. Może będę wysoko w miarę, ale w końcu ktoś mnie przegoni i wygra tę grę, bo będzie próbował i w końcu siłą rzeczy wygra. Ale jak stanę w tym miejscu, to nie ma żadnych szans, żebym coś wygrał, bo po prostu będę sobie bezpiecznie stał. Ale oczywiście ryzykując to, że się przesuwasz do przodu, ryzykujesz to, że możesz się wywrócić i spadasz niżej. Czasami wydaje się nam, że wiemy, co drugi człowiek myśli, dlaczego się tak zachowuje, jakie ma zamiary, co nimi kierowało, dlaczego podjął taką, a nie inną decyzję. Tak jakbyśmy umieli czytać w myślach. I jeżeli, no ja nie umiem, ale jeżeli ty albo ktoś z was umie czytać w myślach, to nikomu tego nie mów. Napisz do mnie na Instagramie i zrobimy zajebisty biznes, zrobimy masę beclu, grubo będzie, tylko napisz do mnie i zrobimy taki pomysł, a jak nie masz Instagrama, jutro będę o 19:00, każdego dnia będę o 19:00 siedział na placu Zbawiciela gdzieś w krzakach i mi powiesz na ucho i zrobimy duży biznes, jak umiesz czytać w myślach. To czekam. Większość rzeczy, o które myślimy o ludziach, to są tylko odbicia, projekcje, odbicie w lustrze. Widzimy swoje wady w nich albo swoje przekonania. Jeżeli myślisz, że ktoś cię nie lubi, to jest szansa, że ty nie lubisz ludzi albo tej osoby, albo po prostu bardzo często kogoś nie lubisz, więc zakładasz, że pewnie ta osoba cię nie lubi. I nawet nie wiesz, czy ta osoba cię lubi, ale jak sobie założysz, że ta osoba cię nie lubi, no to się albo przejmujesz tym, Boże, mnie nie lubi, nie lubi mnie, a taka fajna osoba, no i cię to wpędza w jakiś taki smutek, albo Pomyślisz sobie, tak, nie lubi mnie? Ciekawe dlaczego. No i będzie ciągłe zastanawianie się nad tym. A tak naprawdę to nie ma nic wspólnego z prawdą, bo w sumie nie wiadomo. Wiesz, nawet możesz nie zdawać sobie sprawy, że projektujesz rzeczy na innych ludzi i wydaje ci się, że oni coś robią dlatego, a dlatego, a to jest tak naprawdę twoja motywacja, ty byś tak zrobił, zrobiła. No bo też komplikujemy sobie życie i prawdopodobnie ty, chociaż dla dobra, nie wiem, ja na pewno tak robię, że porównujemy się do innych, czyli walczymy w swoich myślach, uzasadniając, od kogo jesteś gorszy, gorsza, a od kogo jesteś lepszy, lepsza, czyli taka rywalizacja, która odbywa się w głowie. No i od pewnych osób czujesz się lepszy, lepsza, a od innych gorszy, gorsza. No i stawiasz ich na piedestale. Ja sobie <laughs> pamiętam, jadę sobie rowerem, dostałem taki zajebisty z Ameryki, wiecie, szybki, prędkość jest taka, że naklejki zielono-czarny taki był, BMX. No jeszcze wtedy BMX-y to było wow. Jadę, jadę, jadę. Zajebiście, myślę, jestem, kurde, tutaj szefem całego osiedla. No nikt do mnie nie ma podjazdu, ja mógłbym założyć nowy gang, gang białostocki. Pruszków by to było gówno przy tym. No ale wyjeżdża za tydzień sąsiad. Kurwa, on ma lepszy, większy rower, szybszy. Co jest? I już mi się przestał mój rower podobać. Jakiś beznadziejny się stał. Ta naklejka, ten kolor, takie gówno. Mamo, ja chcę nowy rower. No i się zaczęło porównywanie, że mam pewno gorszy rower, jestem gorszy, głupszy. Problem zrodził się tylko z tego, że się porównywałem. Problem nie istniał, rower się nie zmienił. A to też tylko moja opinia, że on miał lepszy rower. Bo niekoniecznie go miał lepszego, bo mój był, tak jak myślę sobie, to chciałbym go teraz mieć, był super fajny. No jednych ludzi stawiamy na niższej pozycji, ale innych na piedestale. Jest to zjawisko limerencji, czyli takiego stanu umysłu, którym romantyzuje się uczucia do innej osoby, myśląc, że ona jest wspaniała, fantazjuje się o niej, tworzy jakąś wizję, wręcz jest to natrętne. Stawianie kogoś w aureoli, zakładasz mu i się świeci pięknym blaskiem. Tak jak ta dziewczyna, o której na początku mówiłem, że ciężko było na nią patrzeć, bo aż wypalało wzrok, taki blask miała. To właśnie coś takiego. A po prostu myślisz, że inni ludzie są perfekcyjni, wyjątkowi, jacyś celebryci, influencerzy, crushe i inne osoby, nie? <laughs> I tak sobie ostatnio siedzę w kawiarni. No tutaj ktoś obok rozmawia, a że ja jestem bardzo kulturalnym człowiekiem, wiecie, dobrych manier, po prostu wychowałem się w wysokiej kulturze, w wysokich manierach, pochodzę z wyżyn, wiecie, wszystko się zgadza. <laughs> Ale że jestem wścibski, to wkładam swoje uszy, nosy, gdzie nie trzeba. No i włożyłem swoje ucho, żeby podsłuchać, o czym mówią.
Przepraszam, jeżeli to byłeś ty. I oni sobie rozmawiali o jakiejś pewnej znanej influencerce. Że jaka jest wspaniała, jaka jest cudowna, że no ciężka praca, że super to wszystko. No naprawdę cudo, cudo, cudo takie, że... Czy oni mówią o tej samej osobie, o której ja myślę? Tak się składa, że znam ją osobiście i myślę sobie, jakby ją poznali, to by zmienili zdanie. Więc mieli swoje wyobrażenie oczywiście z podstawie social mediów. To jest właśnie to, co może nas prowadzić, że stawiamy jakichś innych ludzi na piedestale, robiąc z nich bogów. Co już tworzy w nas jakiś problem, że jesteśmy gorsi, że oni są lepsi. A nikt nie jest jakimś tam bogiem, piedestałem, czy tam innym pomnikiem. W ogóle to jest zabawny koncept, że pewnym ludziom stawia się pomniki. No, ale nie o tym. Więc z tej mojej historii wynika, że no, oni nie wiedzieli, że ja słyszałem, oni nie wiedzieli, co ja pomyślałem i śmiechom naprawdę w mojej głowie nie było końca, się rozeszliśmy. Więc jeżeli myślisz, że ktoś jest niesamowity, incredible, to kochanie, stań przed lustrem i powiedz, ja jestem wyjątkowy, wyjątkowa. You are mesmerizing. Mesmerizing. Po angielsku. No i trzeba sobie zdać często sprawę, o czym zapominamy, że nie każdy musi wierzyć w to, co ty, nie każdy musi myśleć tak jak ty, nie każdy musi się zachowywać tak jak ty, nie każdy musi mieć taki cel jak ty i można byłoby tak wymieniać bez końca, aż się zatrzymam, że nie każdy musi lubić maczę tak samo jak ty, więc nie ciągaj swojego chłopaka na maczę, bo on i tak jej nie lubi. On po prostu robi to, bo mu miło, chce, żeby ci było miło i udaje, że mu to smakuje i pije i tak naprawdę on tego nie lubi. Naprawdę, wiesz? Więc nie musisz wszystkich przekonywać do picia maczy. Po prostu nie można kontrolować nikogo oprócz siebie, a wiele problemów zaczyna się, bo chce się kontrolować przyjaciół, chłopaka, dziewczynę, żonę, męża, kochanka, kochankę. Też się nie da kontrolować. No i to otworzy jednak większość naszych problemów. Ludzie nie muszą być na tym samym poziomie co my, na tych samych ścieżkach rozwoju, na tych samych falach nadawać. To co z tego, że masz wrażenie, że wiele osób śpi, że wiele osób traci swoje życie i co, będziesz z tego powodu czuć się lepszy, lepsza? Że ludzie są na przykład głupsi, nie mają świadomości. To jest ich sprawa, nie możesz z tym nic zrobić. No i też bywają takie sytuacje, w których ktoś na przykład nie zachowuje się tak, jakbyśmy chcieli, no, a chcielibyśmy kontrolować jego zachowanie, na przykład chłopaka, dziewczyny, kogoś się rozstaliście, nie? Myślisz, o nie, on się nie zachowywał tak, jak ja chciałam. No ale Marek Aureliusz po raz kolejny nas ratuje i mówi: Najlepsza zemsta to nie być jak wróg. Czy chcesz być taką osobą, która też ciągnie w dół? Bo postaw się na tamtej stronie, że ta osoba cię ciągnie w dół ze swoich zachowań, a ty myślisz, odpłacę się. To zobacz, że będziesz kimś takim samym w tym wypadku. Choć to kuszące bywa, żeby tak dopiec. Ale ci ludzie chcą reakcji. Pamiętam, jak zawsze dokuczałem siostrze, byłem młody, to mi tylko zależało na tym, żeby ona zareagowała. Jak nie reagowała, to przestawałem, bo nie sprawiało mi to żadnej satysfakcji wtedy. Więc nie tup nogą, bo jak tamci ludzie nie dostaną nic, to po prostu znajdą sobie inną ofiarę. Po prostu pomachaj im jak papież, tak nie widać, no ale wiecie, jak papież macha, albo nie, jak królowa. O, to jest takie bardzo dostojne i takim pomachajcie. Pa, pa. Zresztą jak papież się macha, to zobaczcie, w słowie papież jest pa. Papież, papież. Ha, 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 ha. Dobra. No i po prostu blok i delete i jedziemy dalej. Jazda z kurwami. A na koniec. Zaakceptujmy swoją ludzkość. No bo to też nie chodzi o to, żeby kontrolować swoje uczucia i emocje, bo teraz nie będę wobec nikogo wrogi, nie będę, a wobec siebie tylko surowy, innych będę kontrolować. No bo najczęstsze nieporozumienie dotyczące stoizmu polega na myśleniu, że oznacza on brak emocji lub uczuć. No to jest dalekie od prawdy, no bo tu chodzi o to, żeby nie reagować w sposób bezsensowny, spowodowany schematami i tym, że się po prostu wybucha, bo coś nas triggeruje, ale tak naprawdę jest to tylko w umyśle stworzone. No bo wyrażanie uczuć jest bardzo ważne. Odczuwanie ich, pozwalanie sobie na smutek, gniew, żal, cokolwiek tam się pojawia teraz u ciebie, to sobie pozwól na to. No bo nigdy nie uciekniemy od swoich emocji. Ja kiedyś chciałem uciec, biegłem, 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 dobiegam już do miejsca, gdzie jestem, a tam są moje emocje, już one były tam wcześniej przede mną, nie? No i taki to był finał historii, z której nic trochę nie wynika. No bo stąd się biorą traumy, że nie przetwarzamy swoich emocji, nie pozwalamy im wybrzmieć, tłumimy je. Na przykład to jest tak jak, że nie można czuć gniewu w dzieciństwie. Na przykład rodzice nie pozwalają, nie? No i chcesz potem być miłą osobą, przypodobywać się, bo złość piękności szkodzi. No i wmówiono, że musisz być piękna, więc się nie złościsz. No i to jest trauma, już się tworzy. A potem przymilamy się do ludzi, Nie stawiamy granic i nie mówimy, gdy to ci się nie podoba. No i jest to ukryty żal na przykład do rodziców. Ja sobie teraz, no to już było jakiś czas temu i nie wiem, czy to mówiłem w podcaście, jadę sobie metrem. Jedzie koleś, facet z dzieckiem, czyli ojciec z dzieckiem. Dziecko na około 10 lat i on mówi do dziecka, daj tatusiowi buziaka. Dziecko mówi, nie dam ci buziaka, ponieważ śmierdzisz papierosami, a ja nie lubię zapachu papierosów. No to już striggerowało ojca. Jak to nie dasz mi buziaka? A kochasz tatusia? Bo ja ciebie kocham. Tak, kocham cię, tatusiu, ale buziaka ci nie dam, bo śmierdzisz papierosami. No i się zaczyna. Palę przez ciebie i przez mamę, bo już normalnie się nie da wytrzymać. Co, nie kochasz tatusia? No i dziecko jest już postawione w sytuacji, w której nie może stawiać granicy. Musi się przypodobać, przytaknąć, no bo jednak jestem dzieckiem. Jestem zależny od rodzica, nie chcę stracić od niego miłości, zaufania, akceptacji, tego wszystkiego, czego pragniemy w tym małym wieku, drobnym wieku. Kolejny cytat, dzisiaj już trzeci chyba. Każda osoba, która może cię rozgniewać, staje się twoim panem. Epiktet. Czyli chodzi o to, że każdy, kto nas może rozgniewać, ma władzę nad nami. Więc aby nauczyć się radzić ze swoimi emocjami, uczuciami i aby im nie zaprzeczać i poczuć je, trzeba nauczyć się spędzać czas samemu. W otulinie lasu. No niekoniecznie musi być to w lesie. W domu, mieszkaniu. Spędzać go dobrze ze sobą, żeby w końcu go poznać. Znaczy, dlaczego mówię go? Mam na myśli siebie. Spotkanie ze sobą w końcu się pojawia. Ale żeby spotkanie ze sobą się pojawiło, to trzeba wyłączyć rozpraszacze, stymulatory, muzykę, podcast. Chyba że muzykę taką mało stymulującą, bez dźwięk, nie bez dźwięków, tylko bez wokalu, bez jakichś bębnów. Żeby dotrzeć do sedna, żeby posłuchać siebie, bez książki, bez filmu, a przede wszystkim bez telefonu. Może wyjść na spacer, ale nie raz. Od jednego razu nic jeszcze się nie dzieje. Choć za jednym razem można co prawda zrobić dziecko. Zresztą czemu się mówi zrobić dziecko? Zobaczcie, to jest niezbyt takie jak fortunne określenie, tak jakby to było coś, co się robi w znaczeniu mechanicznym. No, moja dygresja cudowna. Wracamy do banalnej rozkminy dalej, że dobrze jest się nauczyć spędzać czas ze sobą, żeby nie bać się swoich myśli. Bo co, uciekasz, bo boisz się swoich myśli? Boisz się swoich myśli, więc łapiesz za telefon?
Boisz się swoich myśli, więc odpalasz kolejnego IQOS-a? Boisz się swoich myśli, więc idziesz na imprezę. I to cię zagłuszy. Znam to. Także nie jesteś sam, sama. Ale to nie znaczy, że nie można wziąć za to odpowiedzialności i coś z tym zrobić. Dla siebie. Zadbaj o siebie. Postaw siebie na pierwszym miejscu. I to od siebie wymagaj, ale w sposób zdrowy, wyrozumiały, współczujący przede wszystkim. Bo jesteś osóbką, która sobie tutaj krąży. Ja jestem też osóbką, która sobie krąży i może nasze drogi nigdy się nie przetną. Tak fizycznie, bo nie fizycznie się w sumie przecierają, skoro słuchasz mnie, a ja gadam. Jesteśmy tacy mali, a zarazem tacy duzi. Przytul się i powiedz: I am mesmerizing. Kochanie, stań przed lustrem i powiedz sobie: jestem wspaniały, wspaniała. I tyle. A i przy tym wszystkim medytacja. Chwila dla siebie, wytchnienia. Ale to już zaczyna brzmieć, jakbym coś reklamował, bo faktycznie coś reklamuję. Mamy e-booka o medytacji. Ale możecie też pobrać sobie darmową medytację. U mnie jest na stronie. Link jest w opisie. banal.pl/medytacja. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. A i ta osoba, która umie czytać w myślach, to napisz do mnie na Instagramie, co? Już nie, ten, co nie umie czytać, nie słuchaj tego. To zrobimy jakiś biznes, bo jest do zarobienia tak kilka milionów miesięcznie, wiesz. Tak to napisz. Pa. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!